Cześć, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku na moim kanale. A dzisiaj tuż przed aktualizacją nową, która jutro wchodzi do Red Dead Online i oczywiście nagram z tego odcinki osobne, jak kupuję przepustkę bandyty, osobne jak będę kupował tą rolę nową przyrodnika. Będę dzisiaj zarabiał sobie na odcinku w różny sposób złoto. Myślę, że będzie odcinek taki 10-11 minutowy. Jak pokażę Wam, jak sobie po prostu zarabiam złoto, które się na pewno bardzo przyda przed tą aktualizacją, bo będzie tam dużo rzeczy, które będzie właśnie za nie trzeba kupić. A więc ja przechodzę sobie do sekcji wyzwań dnia i wyzwaniem, które chciałbym zrobić, byłoby gracze w wydarzeniach to nie, bo chyba nie ma teraz żadnego wydarzenia, ale sprawdzę. Nic nie mam. Co możemy zrobić? Atrybuty gracza wzmocnione remediami. To sobie na pewno zrobię. Tu jest już raz, dwa i trzy. Mamy pół sztabki złota już zarobione. Teraz widzicie, 44 dzień właśnie się wbił wyzwań dnia. A więc teraz zobaczymy jakąś kolejną rzecz dla zarobku. Obrabowani, poszukiwani przestępcy jest jeden. To też sobie zrobimy w dzisiejszym odcinku i zaraz będziemy mieli z tego pół sztabeczki złota. Ja sobie tutaj polecę do punktu szybkiej podróży, z którego przetransportuję się do najbliższego miasteczka, aby móc wziąć jakiś list gończy i móc złapać poszukiwanego przestępcę na tym odcinku. Myślę, że ten odcinek będzie miał tak 10, 11, 12 minut. Jak sobie po prostu zbieramy tak złoto przed tą aktualizacją. Gdy jak już będzie aktualizacja, to możecie się spodziewać wielu odcinków z Red Dead Online, gdyż będę miał naprawdę co nagrywać. Do tego gram jeszcze specjalnie nową postacią, abym mógł dla Was nagrywać filmiki, jak kupuję bimbrownię, jak kupuję rolę kolekcjonera. Na początek już sobie kupiłem sam rolę łowcy nagród, żeby po prostu móc sobie jakoś tak właśnie zarabiać. Bo w ten sposób możemy sobie fajnie złoto zarabiać rolą łowcy nagród. Więc to musiałem sobie kupić na razie tak bez filmików. Ale potem już będzie z filmikami wszystko.
Wszystkie te role. Kolejne aktualizacje również będą na tym kanale, jeżeli dodadzą jakieś misje fabularne do nowej roli, a zapewne dodadzą, to będziemy też to nagrywać na YouTubie, gdyż jest to nowość i na pewno nie będzie każdy mógł sobie na starcie kupić tej roli, a ja to już kupię sobie jutro. A więc ileś tam może złota dokupię, jeśli mi nie starczy, ale żeby jak najmniej tego dokupywać, jak najwięcej postaramy się pozarabiać dzisiaj na tym odcinku. A więc teraz lecimy sobie pod tablicę z listami gończymi, żeby jakiś zebrać. Tu jest list gończy jest skierowany do... Nie, to nie jest. Weźmiemy tego i lecimy już na konika. Nie powinna być to aż taka trudna misja, gdyż jest ona jednodolarkowa. Schwytaj żywego lub martwego. Jest to nam trochę obojętne, trochę nie. Bo po prostu zależy mi tylko na tym, żeby go obrabować i mieć te pół sztabki złota. Przy okazji tam zarobić za dostarczenie go jakieś pieniądze, expa, łowcy nagród, bo to też jest ważne. Na nowej postaci, jak możecie zauważyć, mam dopiero 20 level, a więc no niedużo tu jeszcze grałam. Ale jakieś sobie bronie kupiłem. Schofield, Evans, łuk. No takie już jedne z lepszych broni, najlepsze mam to, co jest potrzebne. Jeżdżę sobie koniem za Limited Edition, koniem pełnej krwi angielskiej, czyli miałem go po prostu za darmo. I teraz jedziemy. Sprawdzę sobie na mapie, jak to jest jeszcze daleko. No, kawałeczek drogi to mamy, ale to nie jest też jakoś bardzo daleko. Ja już jadę tutaj. Tu jest jakiś gościu. Pokażę Wam mój sposób na szybszą jazdę. Robimy po prostu tak, jak koń wasz jest już zmęczony, a chcecie jechać dalej, no to po prostu przy kimś naciskacie kwadrat i jedziecie jak gdyby koniem, który ma Właśnie tą wytrzymałość swoją na maksimum, a za wami leci wasz koń. I gdy tego konia skończy się wytrzymałość, to następnie wykorzystujecie z powrotem wytrzymałość swojego konia, która znowu jest maksymalna. To jest taki fajny sposobik, myślę, że przydatny na pewno dla niektórych. Widzicie, tym koniem już się zmęczył ten koń, więc możemy tak naprawdę wskakiwać na kolejnego. Nie zawsze się to udaje, ale to jest i tak chwila. Widzicie? Już sprawa załatwiona. Koń jest chyba identyczny jak ten, co chwilę temu wziąłem. Ale szybszy. Nie wiem, chyba wystraszony. Dlatego. No już jesteśmy niedaleko, gdyż tam, gdzie zmierzamy, to są te właśnie budynki. O kurde, nawet nie zauważyłem go kompletnie.
The blazes do you think you're doing?
Do kogo on strzela? Dziwne. Naprawdę nie rozumiem tego, dlaczego on tak strzela jakoś w powietrze zamiast do mnie. W ogóle nie pojawił mi się jako czerwona kropka. Tutaj są już te budynki, do których się udajemy. <clears throat> I będziemy działać. Na cicho łukiem ich pozdejmujemy na początek. To jest koza alpejska. O, jednego zabiłem. A widzicie, zdrowie mi wzrasta dzięki temu, że walczę łukiem. Dlatego łuk Wam jak najbardziej polecam. Jest chyba najlepszą bronią. Na początek oczywiście, żeby sobie na maksa zrobić to Zdrowie. Kurczę, cel uciekł, no nie mogę. No ale trudno, zrobimy sobie jeszcze jeden cel. Tutaj przynajmniej pokonamy może tych wrogów i uda mi się chociaż obrabować kilka osób. Z tego na pewno coś zarobimy. Jest gdzieś jeszcze ktoś? Jest? O, dobra. Zawsze expik wlatuje, jak możecie sobie to zobaczyć w prawym rogu. I tak. Tutaj musiałem tylko sobie coś kliknąć na telefonie, którym nagrywam. Widzicie, strzały odzyskujemy, więc broń też jest jak gdyby tania, że nie wydajemy na amunicję praktycznie nic, gdyż strzały w większości wszystko widzicie, udało się znaleźć przedmiot kolekcjonerski. Jak będę kupował rolę kolekcjonera, się to przyda. Wleciał kolejny expik. Jeszcze tutaj ktoś jest. I jedziemy spróbować kolejny list gończy. Tutaj konik przyleciał. Polecę tutaj, bo tu już będzie bliżej. Ja po odcinku będę sobie dzisiaj dalej zarabiał na to, żeby jutro już jak najszybciej kupić przepustkę bandyty, jak najszybciej zakupić rolę przyrodnika. Jeśli nie wiecie, o co chodzi i jaka jest to właściwie aktualizacja, musicie obejrzeć mój poprzedni filmik, w którym pokazałem Wam wiadomości od Rockstar Games na ich stronie Newswire. Wszystko Wam powiedziałem, co i jak i kiedy się będzie odbywało. Również poinformowałem Was tam o aktualizacji do GTA Online. Naprawdę, jeśli nie wiecie, o co chodzi, wchodźcie sobie po prostu na mój poprzedni odcinek. Pokażę Wam jeszcze taki patent mój na zarabianie expa. Po prostu jak każde ptaki lecą, to tak strzelamy.
I wlatuje za każdego expa chyba 11. Zobaczymy, o widzicie, 11, 11. To już 22 za takie głupie strzały mam. A możemy się nawet zatrzymać, jeśli się komuś chce oczywiście, i oskubać takowego ptaka i mieć z niego jeszcze pióro, które kolejno sprzedamy u rzeźnika, bądź jeśli mamy rolę handlarza, to odwieziemy do stanowiska rzeźnika do Crippsa. Mamy lotkę, mięso ptaka łownego i pióro kruka z niego. <clears throat> Zawsze coś. I teraz przechodzę do kolejnej tablicy z listami gończymi, aby znaleźć jeszcze jakiegoś przestępcę, by móc więcej zarobić. Mógłby to być ten pierwszy, on jest jeden, tutaj z tego co widzę też jednodolarkowy przestępca. Jeszcze myślę jutro, bo jutro to nie, pojutrze, ale w tym tygodniu nagram jeszcze taki odcinek, jak łapiemy jakiegoś legendarnego przestępcę, bo teraz się zajmiemy tą nową aktualizacją, będzie po kilka odcinków dziennie, a dopiero potem pojawi się właśnie odcinek z legendarnego przestępcy. Jeśli ktoś po prostu nie wie, jak sobie z nim poradzić, możecie zobaczyć, spróbować tak jak ja to robię na poprzedniej postaci. Zrobiłem każdego legendarnego przestępcę na naprawdę wielu, wielu poziomach trudności, więc dla mnie nie jest to nic. O, widzę, tu już jest, o kurde, najłatwiejszy chyba na świecie jeszcze stoi.
You need to leave. Hey! Can't tidy up like this.
Widzicie? I już mamy kolejne. O, jeszcze mamy dynamit, przedmiot kolekcjonerski, kolejny exp, pół sztabki złota za wykonanie wyzwania dnia. Aha, tam są jego ludzie, ale to im damy radę już uciec. Myślę, najwyżej możemy wziąć rewolwer do ręki dla wszelkiego bezpieczeństwa, gdyby ktoś atakował, ale ja postaram się jak najszybciej wrzucić go na konia i uciekać z nim do szeryfa. Jakby coś, pamiętajcie, że za żywych przestępców dostaje się zawsze więcej pieniędzy. I zaraz dam wam jeszcze jedną poradę, jak zarabiać więcej pieniędzy, ale najpierw musimy im uciec. Bardzo, bardzo łatwe to było. Zapewne też będzie mało kasy, ale sposobem na zarobienie tych pieniędzy jest po prostu czekanie do ostatnich 30 sekund z przestępcą i wtedy dostaniemy więcej kasy, ale oczywiście na odcinku tego robić nie będę, gdyż jest to nudne, ale wy tak zawsze róbcie, bo to warto jest robić, opłaca się. My go już oddajemy.
You did good with that. Tumbleweed thanks.
On spadł, chyba tak jest zawsze.
As agreed.
I zobaczymy, ile będzie kaski za niego. 60 PD, 3 dolary. Złota nie dostaliśmy wcale, ale tak naprawdę misję robiłem minutę, więc spodziewałem się tego. A więc podsumowując, w dzisiejszym odcinku złapaliśmy przestępcę. Jednego mi się nie udało, ale też tam trochę pozarabiałem sobie w ten sposób, że obrabiłem jego ochroniarzy jak gdyby, czy bandę. Drugi mi się udał, złapałem i dostarczyłem go żywego, wykonując do tego wyzwanie dnia i zarabiając kolejne pół sztabki złota i jeszcze jedne pół sztabki złota zarobiłem za użyte remedia. Wszystko to właśnie był dzisiaj mój zarobek. Mogę jeszcze sprzedać tutaj to, co z tego kruka zarobiliśmy, bo są chyba też wyzwanie dnia sprzedane przedmioty u rzeźnika albo nie u pasera. Tego już nie wiem. Chyba u pasera, bo nie ma wyzwania, no. A to jest już na tyle w tym odcinku i cześć!